Witam was wszystkich serdecznie w moim sklepie. Dziś sprzedaję alkohol. Co to robi? Aha, no tak. Jesteśmy dzisiaj na serwerze Royal MC.
Stop the cap.
No i w sumie co ja tu robię? A w sumie to nie wiem, gram w One Blocka.
Witaj, podróżniku. Wciąż czujesz ten zapach pyłu gwiezdnego. A no, coś było nie tak z gwiazdami tej nocy. Niebo pulsowało, tak jakby ostrzegało nas przed czymś, a potem nadeszła ona, ognista kometa. Zapanowała ciemność, dłuższa niż noc.
Krysia, Krystyna, co ty tu robisz? No to co? Tworzę wyspę, tak? Tutaj mam przycisk. Stwórz wyspę. Prawy przycisk. What the hell, bruh.
Ah, shit. Here you go again.
Ogółem wiem o tym serwerze przez osobę, co tutaj jest u góry. Co za eulo. Jestem na fazie równin i mam roślinki. Więc je tu postawię. Czy dam radę tu postawić? Tak, postawię. Szkoda, że te bloki spadają w przepaść. No co się dzieje? Ja żadnych bloków nie dostaję.
Nie dla psa!
No i spoko. No. Jajko. Jajko. Jestem po nagrywaniu tego one blocku horroru. Pewnie zobaczycie to dopiero za dwa filmy od teraz. Ale już macie teraz, <laughs> haha, spoiler, co będzie na filmie. Jakby ktoś chciał kiedyś obejrzeć. Trochę srałem w gacie, jakby co. Tak się nie robi. Mam złe wspomnienia ze świnią. Dam wam tutaj fragment. Albo nie dam, nie będę wam spoilerować. Pewnie tutaj macie timelapse i nawet nie rozumiecie, co ja mówię do was. I jeszcze wam zrobię tak, żeście w ogóle nic nie rozumieli. Patrzcie teraz to. A wróg. A wróg. A. No! O nie! Moja krowa spadła. Upsi. Nikt tego nie widział, jakby co? No dawajcie, że tego nie widzieliście.
I don't like where this is going.
Chwila. Co tu robi Kaseulo?
A quesadilla.
Kaseulo, co ty tu robisz? Kaseulo!
Daddy, chill.
O mój Boże, o mój Boże.
Come on, man.
Widzowie, czy idziemy zobaczyć wyspę Kazaulo? Kazaulo? Kasaeulo? Młody Sigma. Chłopie, nagrywałeś dopiero co filmik z tego. Tak rozbudował. O! Mogę ci zwalnąć konia? Nie, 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 nie zrobię tego, nie będę ci walić konia.
What?
Jak to brzmi w ogóle? Pomijmy to, pomijmy. We Bears, jak to się nazywało po polsku? Między nami misiami.
My crush has this flag on her bio. Can you please tell me what country it is? It's Switzerland.
To jest ten. Ja nie wiem, jak on się nazywał. Chyba po prostu panda się nazywał. Czy ja mogę stąd wyjść? Nie mogę chyba stąd wyjść. Stary, uwięziłeś mnie tu. Nie mogę stąd... Najszybsze zwierzę... Kurde! Czemu ludzie są tacy szybcy? Ja dopiero co to widzę na tym czacie, oni już odpowiadają. No i co, ja nie wyjdę stąd? Że jak tak zrobię? Zbaguję się może. Wyjdę, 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 zobaczysz. Zbaguję to. Kurde, nie zbaguję. O, dzięki. No tak, MVP. Spójrzcie na niego. Spójrzcie na niego. Znowu tu wlazłem. Chciałem pójść do farmy. Zapomniałem, że nie ma stąd wyjścia. Jezus, jakim ja jestem idiotą.
Stupid.
Patrzcie, a jaki dumny. Jaki dumny. Zrobię ci zdjęcie z tym. O, ja tu jestem, na 124 miejscu. Zabitych smoków? Topka poziomu wyspy. O, <laughs> zgadnijcie, które mam miejsce. Siema, jestem na wyspie. Trochę się pozmieniało, widzowie. <laughs> Troszeczkę się pozmieniało. Dużo zrobiliśmy.
So that was a f***ing lie.
Sami. Kwiatki posadzę. O, tutaj jednego, tu drugiego, trzeciego. I tu czwartego, piątego i mamy 10 kwiatów. Dobra, kopię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. P, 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 R, P, P, R, T. Chwila. Nie, to nie ma sensu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Tu jest 10. Jednak dobrze było. Więc muszę tu położyć. O! Tak powinno być spoko. Posadzę tą brzozę. Mimo że nienawidzę brzozy. Kazu, Olo, co ty tu robisz? Kurde. Będzie mnie podglądał. Podgląda mnie. <laughs> Co się patrzysz, paruwodenta?
Co się patrzysz, parówo dent? Ludzika z Delmy nie widziałeś?
Let's go!
Mam się nie stresować. Dobrze. Ale będę się stresować. Jestem czym? Przepraszam bardzo. Możecie przestać się popychać nawzajem tu, piątkę. Drodzy Państwo, ci widzę to. Uspokójcie się, błagam. Jezu, jest jeszcze szósty się pojawił, przyleciał szósty jakiś. I don't like this. Jesteście moimi podwładnymi. Władam wami. Muszę tu popostawiać sobie już bloczki. Takie nie wiem. Nawet nie wiem, ile już mam położone. Powiedzmy, że tyle położę. Tutaj chyba zrobię farmę. Po drugiej stronie zrobię sobie dom. Zbuduję sobie dom. To będzie farma jedzenia. Tu będzie dom, bo ma takie fajne wejście z tymi kwiatami. Czuję się ogółem obserwowany. Czuję się bardziej obserwowany niż w tych filmikach z horrorami, co ja je nagrywam. Możesz się, drogi panie, na mnie nie patrzeć, <laughs> naprawdę stresujesz mnie. To będzie 3, to też będzie 3 wtedy. Chodź. Ale moi podwładni cię lubią, więc pozwolę ci zostać na tej wyspie. Tu będzie dom. Zabrakło mi jednego klocka. Przynajmniej jest estetyk, tak? Jest prosto, bo to jest dwa bloki, dwa bloki, pasuje mi to. No i co jeszcze mogę tutaj zrobić? W sumie to nie wiem. Podziemia. Spoko. Sobie pokopię trochę tutaj tego. No nie, gravel. Blok dirta. Powinno być w porządku. Teraz nie powinno mi spadać. W końcu mogę sobie zrobić pochodnie. Bardzo mi na tym zależało, gdyż ponieważ chcę sobie tutaj dać pochodnie obok mojego drzewa. Postawię też tu. Jest prosto, jest prosto. Zjem sobie marchewkę. Nie, to był głupi pomysł, Jezus.
Przecież to mogło służyć w mojej farmie. Ja jestem debilem jednak czasem. W sensie nie tylko czasem, ale... Jeju. Dobra, no przeżyjemy jakoś z tym. Hej, pająk. Że nie ma nocy, to mi nie zrobisz krzywdy. Tutaj powkładam te roślinki i jedzenie. I spoko. Zrobię sobie jeszcze piecyk. I co? I to w sumie tyle. Wystarczy mi. Do widzenia.
Finally!